Dobra. No, dobra. Jebać.
Give me fuel, give me fuck, give me that Chaveza!
No cóż.
Nie doceniam, że zrozumiesz taką sztukę. Nie sądzę, żebyś rozumiał piękno tej muzyki.
Eee, jare, jare.
Nie, nie jaraj.
Jare. Jare, jare Nanami-chan. <laughs>
Nanao.
Kurwa. Wiem!
Nanami.
Spec- specjalnie.
Gdzie jest kurwa Nana? Gdzie jest Nanami w ogóle? Znaczy gdzieś na pewno jest, bo...
No ja, mi też się tam Nanami tam brzmi znajomo, ale jak wygooglałem Bleach Nanami, no to nic mi konkretnego nie wyskoczy. Chyba jakaś postać...
No bo tam nie ma Nanami. O, ale wiesz co? Jeden plus tej mapy istnieje.
No.
E, można tu się jakoś rozbudowywać kon- solidnie, konkretniej.
No.
No i kolejne półtorej godziny z życia wzięte. I po raz kolejny i po raz kolejny stracę swoją młodość w tej, na tej wysokiej przełęczy.
Ile lat musiało upłynąć, zanim znajdę wyjście z tego...
No.
Ech.
Tyle czasu spełnię na wysokiej, spędzę na tej wysokiej przełęczy. Gdzie mnie stuleja męczy.
No to weź kurwa nóż i tak jak Abraham, co nie? Jeb. Nie ma.
No, są różne sposoby.
W sumie nie wiem, po co ja rzucam nawiązanie religijne, jak większość ludzi, która w Polsce w zasadzie ich nie złapie, no ale cóż.
Jak gramy w bitwę o Śródmieście.
Bo generalnie chodzi o to, chodzi o to, że
Że Abraham był stulejarzem, no wiemy.
no właśnie nie był. Abraham był pierwszym nie stulejarzem. Je, on nie miał prawa mieć stulei. Kumasz?
Trochę nie, nie tego.
W Doktorze House'ie padł taki tekst, że kto, ktoś kiedyś przyszedł do House'a, do przychodni właśnie z tym problemem, że próbował sam się obrzezać, to House obejrzał jego fiuta i tak, Boże święty, jak Abraham.
Śmieszne! <laughs> Śmiejmy się.
No, no właśnie nie. Znaczy dla mnie to śmieszne, ale dla tego gościa to już pewnie nie.
Mógł sobie nie, mógł sobie nie użynać fiuta w nasadzie, co nie?
Bo znaczy, bo on to tłumaczył sobie, że on, że, pierwszy, że jego dziewczyna obecna była pierwszy raz z gościem, który nie był obrzezany. No to chciał po prostu naprawić statystykę.
No też można.
Korę mózgową powinien sobie upierdolić, a nie.
Aż mi się przypomniał ten twój tekst z F jeden, że no fajnie, kole, fajnie, że panowie, że naprawiacie, ale naprawdę mózgi sobie kurwa naprawcie.
A co nie tam naprawiali?
No właśnie nic. Zjechałeś tam do pit stopu, nie mając żadnych uszkodzeń i tam pa, i e, e, komunikat od inżyniera, że mechanicy dokończyli naprawy. I tam, że minęło tam jakieś tam...
Aha, no.
A ty chyba nic sobie wtedy nie rozjebałeś, bo to w Chinach chyba, albo na Malezji było.
A to mogłem sobie rozjebać, bo ja mam talent.
No ale nie.
No.
Build up this land. The green pasture is ready.
No wy co tam tak stoicie?
Hurry, elves of the wood! Where should we build? Building supplies coming.
O ty...
Kur... Mam cię.
Ty lewacka kurwo, ty.
O, Elrond! Dzień dobry! Przywitaj się z moimi <laughs> sztycami.
No zajec. Pogadi. I tu się kończy mój radziecki.
Our people are in danger. This way, elves. Hurry! The enemy's buildings are near.
Ale ja pana uprzejmie proszę, żeby stąd wypierdalać, dobra?
Chybiłeś?
Już, kurwa, nie cierpię tego.
A cóż to?
Gwardziści, gwardziści wierzy, co im chuj leży.
<laughs> Dobra.
Opłacało ci się?
Nie.
No.
Przepraszam.
Że mi to kurwa było przedostatni raz.
Już nie będę.
A bam, bam, bam.
Nie wiem czemu, ale lubię sobie nucić tą piosenkę.
Kurwa, wspomnienia z dzieciństwa.
No. Kurwa, ja pamiętam, że raz zrobiłem takie...
Takie, że nupagadi.
Ja pamiętam, że raz chyba postanowiłem obejrzeć sobie odcinki, to jak byłem brzdącem jeszcze. Wszystkie odcinki, zajęło mi to w sumie actually... E... Zajęło mi to actually trzy godziny chyba.
Yy, bo tego jest, bo tego jest materiału na trzy godziny.
Obejrzenie... Od pierwszego chyba odcinka zajęło mi to do... Od pierwszego do...
Bo tych odcinków jest tam chyba około dwudziestu, teraz ostatnio dwa nowe dorobili.
Tak. A, a ty wiesz w ogóle, wiesz w ogóle czemu Tom i Jerry, znaczy się Tom i Jerry, kurwa, Wilki Zając powstał?
A czy teraz ostatnio? Czekaj. Jeszcze raz.
Wiesz dlaczego w ogóle Wilki Zając powstał?
Żeby komuś zrobić nupagadi z dupy?
E, to była radzie, to była odpowiedź Związku Radzieckiego na e, Toma i Jerry'ego.
Mhm. W sumie.
No bo w sumie typ humoru był całkiem podobny. Taki pseudo-slapstick.
Our people are in danger.
Boże, czy ich kurwa pochujało z taką ilością goblinów?
W sumie dużo ich tam jest na tym?
Nie no, ale chy chyba dwa siedliska obok siebie postawili.
Mhm.
Chyba ich pochujało lekko, tak z dziebko.
The eye is fixed on Rivendell.
No ale zaraz się skończy babci sranie.
May our weapons be true.
Hmm.
We must stand as one.
No pierdolę. No cóż.
Moje kurwa nie ma!
Fajnie, elfy opanowały kolejny tunel.
<laughs> Tunel.
Czy tam jak to tam zwał.
Przełęcz?
Możecie z rac... Możecie z łaski swojej wypierdzielać? Ech. Lubisz mi robić na złość, co?
Elrond, gdzie ty?
The eye is fixed on them.
Hmm.
Rally together, Lancers! We must protect the woods.
Czekaj, gdzie jest Elrond? A, tu jest.
Ach, pewnie nie żyje. Albo i żyje.
Albo umarł.
We protect the house of Elrond.
Hmm.
We're finished with this structure. This way, Lancers! Lancers!
Pom, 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 pom.
Put them down! Stand together!
Hmm.
The fighting has begun! Engage them!
Ech.
Be true!
No cóż.
Put them down! Cast them out! We protect the house of Elrond! I will go no Protect the horses! Our homes must be defended. We ride for Rivendell ready. We must defend these lands. Weapons ready, elves. Lancers!
They call it Blitzkrieg, suczki. Nie wiem, czy oglądałeś mojego bosia ostatniego.
Nie.
Aha.
Riders! Come on!
A, Bosia?
No.
Yy, którego? Chyba tam.
Jedynkę.
Lay it to ruins! Riders! Minions of Sauron end here! Hurry! Protect the house of Elrond now.
Hmm.
We ride from Weapons ready, elves. Rally together, Lancers! This way, Lancers! Come on! These are their buildings. We must stand as one. Lancers! Over here, elves! Riders! Yeah! The enemy is near! We must defend these lands! Run them through! Tear down this evil place! Cleanse these lands!
No cóż.
To jest ostatni.
A jak myślisz?
Jep.
I zdążyłeś to na dwanaście sekund przed posiłkami.
No to dziesięć w sumie. A nie, dobra. Nie, bo te parę sekund jeszcze czasem leci, nie? Ty, ale szybko poszło nawet. Uf.
Cóż. A powiesz mi w końcu, ile masz tych punktów?
Wystarczająco. Aż nie pamiętam.
Nie no, sześćdziesiąt pięć.
O, miałem największy przychód tym razem.
Pewnie masz sześćdziesiąt, bo masz region pod swoją opieką.
Znaczy on aku- Arnor akurat nie daje bonusów do...
Nie, chcesz, że cały region masz opanowany.
Mhm, ale nie daje bonusów. Znaczy to siłą rzeczy tak. No to będzie weselej.
O, no kur-, no kurwa, no na pewno.
Co, masz czarodzieja, cwaniaczku?
Gówno mi da ten czarodziej. Nie oszukujmy się.
A dobra, Lorien, nie, faktycznie.
Ready, elves. Keep your wits sharp.
Lorien. Kurwa mać.
I will guard our people.
No.
Tak powinni się reklamować w biurach podróży, wiesz?
Tyle, tyle w temacie.
Już się poddajesz? Nie no, spoko.
Nie, nie poddaję się. Pewnego dnia wygram. Z akcentem
Pewnego dnia.
dobrego dnia. Dobrego dnia.
Chyba go uruch...
Dobrego.
Dobra, japa. Chyba go uruchomiłem. Ferdek, proszę cię, ty mnie nie uruchamiaj. Zrób premix z tego i będzie spokój.
Nie chce mi się szukać plików.
Co to za filozofia?
No, ja już ten, jak taka jedna postać, poddałem się rozpaczy. Nie ma nadziei.
Mam cię sprasować?
<laughs>
Coming through! Weapons ready, elves.
Zrazu sprasować.
I have building supplies.
Nie no, powiem ci,
Nie wiem, w sumie mówi się, w sumie mówisz tutaj o rąpie?
no zależy co chcesz mówić.
No, odnośnie dżonko właśnie.
Nie, to nic nie mów.
Okej.
No szybko zginęła dosyć.
To w dwójce powiem.
Szko- a szkoda. A, no to w dwójce powiesz.
We must rid ourselves of Sauron's servants.
Słyszałeś?
A. E, co?
Słyszałeś to wcześniej? Przed chwilą?
Ale co?
A nic, zegar mi napierdalał.
Nie, nie słyszałem.
Wybiła godzina twojej ostatecznej klęski.
We must protect the woods.
Bo jestem taki męski.
Lorien, po prostu kurwa Lorien. Tyle w temacie.
Pamiętasz, jak żeśmy Lorien za, na Lorien tych gości za, zaspamili wieżami?
No pamiętam.
<laughs>
The fortress ready as
Po, e, tutaj na Lorien był chyba mój debiut e, Mordorem, nie? I to całkiem udany debiut, nie?
Build up this land. We're finished with this structure.
Nie.
There is work to be done.
No ładnie ich tam zasrywałem.
Building supplies coming.
What is love?
Ja pierdolę.
Co?
Build, nienawidzę tego, builder mi się zaznaczył.
This way, Lancers.
What is love?
Lady, don't hurt me. Don't hurt me.
The building is now finished.
No more.
No more.
It's a tribe of build up this land.
Tam, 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 tam.
We have a new structure. We protect the house of Elrond.
Ta mapa jest ucięta, co mi się wydaje.
Nie wiem.
I have building supplies.
Nie lubię tej mapy. Trzeba było jednak wziąć południe, tam było więcej takich fajnych, otwartych mapek, a tutaj to tak...
We must defend these lands.
Nie no, Mordor jest chujowy, od razu mówię.
No, no dobra, Mordor to nie, ale... I pewnie ja musiałbym się w Mordorze ustawić, nie?
Fair city grows larger.
Aha.
We protect the house of Elrond.
Okej.
Okej, boomer.
Come on! There is work to be done. Coming Rally together, Lancers!
Pewnie ktoś, kto się zna <laughs> na graniu w tą grę, pewnie już, już myśli, jakby mi tu grzecznie...
This way! Over here, elves! Watch for the enemy. It's the enemy base.
<laughs>
The building is now finished.
A Boże.
Ty tutaj?
Cleanse these lands! Lay it to ruins!
No w sumie.
Take them this way! Our fair city grows larger. We must defend these lands! We can see the enemy!
Ziobro, ty kur... Nie, dobra.
Together, Lancers! Resources! Ready, elves, take it! We must protect the woods. They attack I have building supplies. We protect the house of Elrond. Keep your ready, elves.
Możesz odebrać nam nasze... Możesz odebrać nam nasze złoto, nasze kobiety. Ale nie podaruję ci odebrania mi moich builderów.
Wypierdalać ode mnie.
Watch for the enemy. Weapons ready, elves.
Co mi się Haldir tak...
Purge our lands!
O kurwa.
Hmm. Chyba mi to nie, nie wyjdzie na dobre. A może? Chuj wie.
No i kurwa, co ci... Co znowu z tą jebaną kawalerią, że... Teraz mnie chuj strzeli.
Jaką kawalerią?
To co ci rozjebała gospodarstwo. Ja ją wracam, a ta sobie kurwa stoi. Dobra, mam, dobra, mam kurwa dosyć.
No cóż, przynajmniej raz wygram.
Ja pierdolę. Bo ta gra nie umie się zachowywać.
Eee, to wyślij mi potem nagranie, żebym zobaczył, co się tam odjebało.
No nic, stoją i nic nie robią.
A.
Nie wiem, co się... A chuj z tym.
No dobra, no. Dwa, jest dwa do jednego. Tak czy siak. Czekaj.
Co jest?
Ale czekaj, czekaj, to chodzi o to, że nagle tak stanęła kawaleria jak wryta i ten, i, i nic?
No chyba, no może.
Kompletnie?
No.
A. No to mi to, no to już wiesz, jak się czułem, jak Boromir sobie po prostu stał, nic go nie atakowało i nagle jeb, nie ma Boromira.
No ale ta kawaleria tam cały czas, tam była sobie, stała. Tylko jakiś pojeb mnie zaczął atakować, to się musiałem bronić, czy ta kawaleria sobie stoi. Kurwa, i dobrze, że nie żyją, wiecie? Wiesz? Mam nadzieję, że ich za... Mam nadzieję, że ich powiesisz za jaja za to. No co jest?
No cóż. Czekaj, patrzę.
Ej, co jest?
Sześć... No dobra, nie czytamy statystyk, jebać. Nie chce mi się. Dobra. A, ale straciłem Shinjiego.
No i kurwa, bardzo dobrze.
Boss. A, faza odwrotu. Dobra, ty tam, ty tam. Tyle.
Nie wiem, kończymy na dziś?
No tak, no bo jak zacznie... E, chyba, że... A masz w planach mnie atakować?
A co, chcesz jeszcze jedną turę?
Nie, bo jeśli nie, no to możemy grać, ale podejrzewam, że następna bitwa może nam za długo zlecieć.
No jeszcze jedną turę możemy sobie strzelić, jak chcesz.
Dobra. Ale obiecuję, że nie będzie atakowania. Na, przynajmniej na razie.
No dobra.
Dobra.
Niech mu będzie, tym razem.
Rozejm bitewny. Dobra.
Razem, razem jak butla.
Boromir, Boromir jest w dupie. Nawet bym powiedział, że jest w piździe.
Razem jak butla z gazem. <laughs>
Bo za bardzo nie ma szans, żeby mu jakieś posiłki dać w najbliższym czasie, więc no będzie... Więc jest kurwa uro... uroczo w chuj. Actually zamiast jednego...
Jak mawiają Amerykanie, how fucking sweet.
It's fucking lovely.
Dobra. A, e, robić save'a?
No możemy. Potem się zrobi jeszcze jednego.
No cóż, błędy nie, e, błędy nie są jednak na naszą korzyść.
No to takie są błędy. Czy to są góry mgliste, czy góry błękitne, czy które to są góry? A, czekaj, zaraz, chyba mgliste. Sobie przecież mogę opisać. No.
Dobra. No to actually...
Góry mgliste. Góry białe to chyba tutaj.
Dobra, to actually kończę fazę.
A jest jeszcze, a dobra.
Ale Rohirrimowie są w stanie rozkurwić fortecę, warto wiedzieć.
Kawaleria jest w stanie rozkurwić fortecę w pełni uposażone kilka batalionów, spokojnie.
Ale jest pełen pro... jest mały problem. Rohirrimowie nie byli w ogóle uposażeni.
Mhm.
No tak, nie są. Mam tylko dru...
K.
Jedyne co mają to drugi poziom.
Wiem, kończymy na teraz?
Eee, dobra. Czekaj, to zrobię save'a. I pamiętaj, żeby kliknąć tak teraz, po raz drugi.
Tak. No to była taka wstępna...
Dobra, i daj...
No kliknąłem.
I daj mi, daj mi znać ten, jak już...
Znaczy kliknąłem i co teraz?
Jest, jesteś już na y, ekranie?
No nie. O, dobra.
Dobra. To by było na dzisiaj na tyle. I tym pozytywnym akcentem kończymy odcineczek.
Tak, kurwa, pozytywny, fuj pozytywny. No ja pierdolę, taki pozyt pozytywny, że elfy nie powinny przeklinać, nie sądzisz?
A co do ciebie, elfie, zapłacisz za, za krew, za każdą krew przelanego człowieka na tych bitwach.
W sumie co się stało z pierścieniami władzy elfów?
Co?
W sumie co się stało z pierścieniami władzy elfów?
E, Z tego, co mi się wydaje,
Bo lu ludzie, bo dziewięć ludzi, dziewięć ludzkich władców zostało prze, y, zmienionych w Nazguli.
no przejęty.
W sumie z krasnalami też nie wiem co.
No to mi się wydaje, że elfy się oparły tej mocy, tylko że jakiś tam uszczerbek to wywarło na nich.
Mhm. Galadriela ma, Galadriela ma jeden pierścień.
Galadri- Galadriela...
Gandalf ma jeden pierścień. Przynajmniej tak był wyszło z Hobbita.
Kel... Kel... Kelborn chyba ma jeszcze jeden.
Celeborn, no.
Celeborn, no.
No muszę zobaczyć w sumie.
I jeszcze... Nie wiem jak Elrond, czy Elrond też dostał pierścień. Mi się wydaje, że Elrond chyba akurat nie.
Chyba nie. No musiałbym zobaczyć.
Dobra, to kończymy. Bo tak na tym okienku to tak słabo to wygląda.
Dobra. No to, to może weźmy, zakończmy jakimś tam klimatycznym ten, przepychanką słowną.
Nie mam ochoty tracić czas na, na marnych ludzi.
Tak więc elfie, jak już wspominałem,
Nie mam ochoty dyskutować z marnymi ludźmi, daj mi spokój.
zapłacił za krew każdego przelanego człowieka na przełęczy.
Kartą czy gotówką?
Dobra, mówił Marszal
Mówił marszal.
i życzymy wszystkim widzom miłego wieczoru.
No, milszego niż ja.